Czym jest monitoring owulacji i czemu służy? Jest to podstawowa, e, podstawowa metoda oceny prawidłowości przebiegu cyklu. Pokazuje ona, czy pęcherzyk owulacyjny rośnie i czy owulacja występuje. Można założyć, że jeżeli kobieta miesiączkuje regularnie, to cykle mają przebieg owulacyjny i wówczas w zasadzie można by odpuścić wykonywanie monitoringów owulacji. Kiedy umówić się na monitoring owulacji? Taką pierwszą wizytę należałoby sobie umówić między jedenastym a trzynastym dniem cyklu w okresie przedowulacyjnym, żeby tej owulacji nie przegapić. Natomiast w przypadku, jeżeli cykle są wydłużone, jak to często ma miejsce w zespole policystycznych jajników, można ten monitoring umówić nieco później. Monitoring polega na wykonaniu badania ultrasonograficznego, najczęściej głowicą przezpochwową. Czasem jest wykonywany seryjnie. Jeżeli nie trafimy w okres przedowulacyjny, wówczas umawiamy pacjentkę za kolejne dwa trzy dni. Takich monitoringów cyklu warto zrobić raz, dwa. Nie warto powtarzać ich seryjnie przez rok, półtorej, dlatego że jest to strata czasu dla pacjentki. Można się też posiłkować w domu w przypadku nieregularnych, wydłużonych cykli wykonywaniem testów owulacyjnych. To są takie testy, które wykrywają nam pik L H, a ten pik L H poprzedza mniej więcej o trzydzieści sześć do czterdziestu czterech godzin wystąpienie owulacji. Testy owulacyjne zaczynamy robić sobie w domu, codziennie o stałej porze, najlepiej wieczornej, mniej więcej od około ósmego dziewiątego dnia cyklu. Należy pamiętać, że pojawienie się pierwszego dodatniego wyniku testu świadczy o piku L H i nie należy tego testu później już powtarzać. To znaczy, tak jak często pacjentki pytają, czy bledsza kreska coś oznacza, czy nie oznacza. Dodatni wynik testu L H poprzedza mniej więcej o trzydzieści sześć do czterdziestu czterech godziny wystąpienie owulacji.